Cześć kochani, witajcie, Grupa Eksploracyjna N Ś Kazan, ja jestem Broda, razem ze mną Dziki Urbex Paranormal, ale tym razem jesteśmy na Urbexie.
Urbexie nocnym.
Wieczorny Urbex pięknego pałacu.
Przekształconego, przekształconego w szpital.
Tak.
No.
Miejsce piękne, warte zobaczenia, dlatego jak najprędzej zapraszamy Was na ten odcinek. Chodźcie z nami.
Chodźcie z nami.
Budowa tego pięknego pałacu rozpoczęła się w tysiąc sześćset trzecim roku i trwała siedem lat. Powstał w miejscu istniejącego wówczas drewnianego dworu siedziby rodziny Koniecpolskich. Obiekt jest częścią zespołu pałacowego. Pod koniec osiemnastego wieku pałac stał się rezydencją magnacką. Zlikwidowano mury obronne i fosę, pozostawiono jedynie basztę, która w dziewiętnastym wieku została przebudowana na altanę. W czasie drugiej wojny światowej zabudowania pałacowe uległy ogromnym zniszczeniom. dwudziestego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku pałac został praktycznie w całości strawiony przez pożar. Ogień zniszczył również znajdujące się w nim cenne zbiory. W latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt jeden Koniecpolskie Zakłady Płyt Pilśniowych odbudowały pałac, który stał się siedzibą Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji oraz znajdował się w nim Dom Kultury. Przez lata korzystały z niego szereg instytucji, sekcji i stowarzyszeń kulturalno-sportowych. Na terenie pałacu działała największa w okolicy biblioteka publiczna z dużymi księgozbiorami, a także klubokawiarnia. Na początku lat dziewięćdziesiątych terenami zaczęli interesować się spadkobiercy Potockich, ostatnich przed wojną właścicieli. Rozpoczęła się batalia sądowa i ostatecznie w dwa tysiące dwunastym roku pałac odzyskał Paweł Potocki z Paryża, wnuk brata ostatniego przedwojennego właściciela majątku. Natychmiast wystawił kompleks na sprzedaż i w dwa tysiące piętnastym roku pałac kupił przedsiębiorca.
Ponad dwa lata temu ktoś podpalił amfiteatr znajdujący się w parku. Amfiteatr spłonął doszczętnie i przestał istnieć. Następnie zdewastowano hotel mieszczący się za pałacem. Powybijano szyby, zdewastowano wnętrze. Sam pałac również jest ciągle niszczony i okradziony z wszelkiego mienia. Prywatny właściciel nie interesuje się losem obiektu. Mało tego, nawet nie zabezpiecza terenu przed niszczeniem i dewastacją. A obiekt jest najstarszym i jednocześnie najcenniejszym zabytkiem Koniecpola. Jest także wpisany do rejestru zabytków. Zobaczcie, jak aktualnie wygląda. Jesteśmy już przed wejściem. Jak widzimy, drzwi stoją otworem. A, najgor-, a tutaj jest najgorszy ten alarm, ale mam nadzieję, że on się nie uruchomi, ale zobaczcie, piękna bryła i to, co najważniejsze, to dbałość o detale ogromna. A jest już Dziki.
Siemano, witam Was serdecznie. To co, włażymy do tego pałacu?
No, myślę, że włażymy, tylko musimy być cicho, bo obok jest boisko, na którym grają
No?
młodzież, no.
Dobra, to włażymy.
O kurczę. Ale zobaczcie, ta tablica informacyjna się zachowała. To był szpital.
Nie, to jest pałac.
Sala rehabilitacji.
Albo szpital, no ale pisze pałac.
Baszta wystawowa.
Może
Strych. No. Ale ma to wszystko fajny klimat. Tutaj musiała być recepcja, to okienko. Która to jest, który to jest rok? tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty, nie, dziewięćdziesiąty szósty.
dziewięćdziesiąty szósty rok, ja?
dziewięćdziesiąty szósty rok, tak.
No patrz, to zniweczony jest.
Ale klimat jest świetny tego budynku. No, jest. Tutaj tak samo. Druga tablica. Pozostałości, pozostałości dawnej dokumentacji. Nawet rozbity alarm widać. Pracownia projektowo-konstrukcyjna.
Zerknijmy zatem w tą stronę tutaj. Drzwi numer sześć. Gdzie one nas zaprowadzą? No zobaczcie, tutaj jeszcze lampa się zachowała ładnie. Kolejne. Niesamowite echo tu jest. Ale... Oho, ho, i popatrzcie. Informacja festiwalowa. Znowu masa informacji i dokumentacji. To mnie zainteresowało. Jeszcze żaluzje w oknach. A co to było? dwa tysiące osiem dni, dni Koniecpola. dwa tysiące dwanaście. No i wyjdziemy sobie do głównego holu tędy. Podejdźmy, o, tutaj są gabloty. Za kulisami Europy Monika Richardson. Strasznie, strasznie to wszystko zdewastowane. Wejdźmy może tutaj teraz.
To, a ten kominek?
Piękna kominek, no kominek super jest, nie?
No. Fajnie, nie?
Razem ze mną na eksploracji Dziki Urbex Paranormal. Pamiętajcie. Ale straszna dewastacja, nie?
No. No tragedia.
Kalendarz dwa tysiące dziesiąty z Korala.
Patrz to, to są jeszcze bułki na rynku.
Mhm. O. Tu też się zachowały jeszcze. Tu jakiś mały gabinet, zlew widać. I tutaj też gablota i szafeczki. No ale poza tym, no to nic takiego. Nie chcę tak po oknach, wiesz, walić.
No i to podejdziemy, to i tak nie będzie.
Dół jest cały rozwalony,
Idziemy już wyżej troszkę.
ale rury są całe, także...
Ale zauważyłeś, jak ta klatka cię wyprowadza, no naprawdę dość mocno do góry, nie?
No to jest, to jest pierwsze piętro, ale to lepiej nie świecić z okna. A to tu jest wyjście pożarowe.
Ja sobie tutaj wyjdę.
No ale tu jest tragedia. Tu na pewno nie ma.
Jaki tu jest widok przez to okno tego zachodzącego słońca. To jest fajne. Widok zachodzącego słońca.
Nie wypyjcie tego tak. Idziemy pod górę.
Ale jest klimat. No, widok przez te okna był naprawdę fajny. A teraz sobie tutaj przejdziemy. Tu jest klimat też. O, szkoda, że nie opisane, co to jest. Zobaczmy jeszcze tutaj. Oho, drzwi. Drzwi konkretne. Aha, tutaj zobaczcie. Tu jest scena. Tak jakby sala taka teatralna. Tu jest scena i tutaj były występy. Dożynki, Koniecpol. No, konkretnie się tu wychodzi.
O, tu też kominek. I patrzcie, jaki ładny żyrandol.
Łukasz, jak tam?
No. Dobrze.
Panci są?
Nie. Więc nie ma problemu najmniejszego.
Mm.
A jak, jak twoje wrażenia z tego miejsca?
No wszystko jest demolowane, tu pełno jest piw, pustych puszek. Mi się wydaje, że tu jakieś bezdomne są.
Możliwe, no ale my im nie robimy krzywdy żadnej.
Ale zobaczcie to, Łukasz. Patrz.
No to wygląda jak...
Niby to jest, niby to jest opuszczone miejsce, nie?
No.
Chyba tego nie, nie, nie szło wynieść.
No.
I przez to, zobaczcie, bo to jest zbiornik, tak jakby boiler, bo tu była grzałka na pewno.
No.
To jest jakiś boiler, taki boiler do tego całego pałacu, albo to był szpital przekształcony przez pałac, mi się tak wydaje, jak tam pisało na...
Być może to potem przez chwilę był tutaj jakiś szpital, bo tam coś tam było z rehabilitacją związane.
No właśnie mi się wydaje, że ten... Ale też jedna mnie dziwi rzecz, że tu są wszędzie puszki, ale są rury. Patrz.
No są.
Rury ze zbiornikiem wyrównawczym na ewentualne ogrzewanie.
Może to po prostu, wiesz, stosunkowo niedawno było. Dopiero
Nie no, dwa tysiące dziesiąty rok mi się wydaje, o dwa tysiące ósmy.
dwa tysiące dwunasty już widziałem datę tam też.
Tamte budynki też są jeszcze opuszczone w tym pałacu.
Mhm.
No.
No ładnie, ładnie to wygląda. Poddasze, nie?
No, nie ma co włazić nawet, bo to...
A nie, bo tu nie, też nie wiadomo jakie stropy.
No.
Ale i tak dużo atrakcji jak na taki pałac.
Nie?
No jasne. Idę, idę.
Idę, ja Łukasz.
Idę, idę, oczywiście.
Tu są jeszcze dwa budynki, nie?
No bo teraz spróbujemy podejść do tego drugiego budynku.
Tu jeszcze jeden. Jasny gwint. Zobaczcie to. Patrzcie te drzewo, jakie ono jest wygięte.
No.
Ja nie wiem, czy tam w ogóle włazić.
Nie wiem, ale...
Patrz tu. Ryzykownie, nie?
A, spróbuję, zobaczę.
Ryzykujesz?
Ta.
No kto nie ryzykuje, to nie żyje.
Zobaczymy. No i jesteśmy już przy drugim budynku, ale nigdzie nie ma tutaj wejścia. A zgodnie z zasadą urbexu nie będziemy wyłamywać Bo urbex to nie wandalizm. Ale chociaż zerknijmy. Chociaż zerknijmy tutaj przez okno. No zobaczcie. Wszystko zabezpieczone. Wszystko zabezpieczone. Nie ma się tutaj jak dostać. No nic, spróbujmy dotrzeć pod budynek numer trzy. Mimo szczerych chęci, ale niestety nie udało nam się tam dostać. Dobra, trzeci budynek też jest nie do zwiedzenia,
Niestety tam się nie da wejść.
więc
Zamknięte drzwi są, nie?
tak jest. Tutaj tak samo. A dodatkowo tutaj to drzewo to jest ogromne ryzyko.
W każdym momencie się może przewrócić, nie?
Tak jest.
Ale patrz, jak to musiało walnąć, aż to cała ta, ta latarnia skrzywiła, nie? Ale pałac jest...
No to jednak, to jednak jest siła.
Pałac jest na, na, para, na paranormal, no.
Pałac jest fajny. I to by było na tyle, jeśli chodzi o tą niezwykle ekscytującą eksplorację. Ja dziękuję za wypad Robertowi z kanału Dziki Urbex. Dzięki wielkie.
Ja też ci dziękuję.
Mam nadzieję, że pałac Wam się podobał, bo zrobił na nas wrażenie i była to bardzo fajna urbexowa wyprawa, na którą Was zapraszamy, bo będą, będzie jeszcze takich więcej, więc jeżeli już trafiliście na ten kanał, zostawcie co trzeba, żeby być na bieżąco.
Tak jest.
Wpadajcie na kanał Dziki Urbex Paranormal, tanio i pomysłowo też zostawcie co trzeba, bo Robert ma swoją perspektywę, ja mam swoją, obie bardzo ciekawe, dlatego jeżeli to zrobicie, nie przegapicie żadnego odcinka. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!
Pozdrawiamy. Siemka.